Jest dzisiaj u mnie Michał Rurarz. Jedziemy dzisiaj klatkę i plecy. Zaczynamy od pleców. Będzie jak zawsze, bez wymówek i hardkorowo jak zawsze.
Jedziemy.
Tak, zaczynamy od pleców.
Mogę rzucasz?
Rozgrzewka musi być lekka.
Mogłeś koszulkę na ramkę założyć chociaż.
Nie, muszę pompować, ze dwa ćwiczenia, wiesz, już mam schemat. No.
Chciałem wam pokazać te wielkie łapy użylone, ale no niestety tak szybko się dopadł do maszyny, że nie zdążyliśmy zobaczyć.
Ogromny jest.
Ale zaczynamy od ściągania w pionie jednorącz. Super ćwiczenie na najszerszy. Dopinamy, także nie na pałę z ciężarami, staramy się zmęczyć. Ten najszerszy taki maksymalnie.
Dzisiaj testujemy Radzia nowe metody.
Tak.
Jak zawsze, bardzo ciężko, jak zawsze bez wymówek.
Dobra, kolejne ćwiczenie robimy wiosłowanie sztangielką. Też dzisiaj troszeczkę bardziej stawiamy na technikę niż na ciężary, więc przypatrzcie się, jak ja to robię i zróbcie to dobrze. Pstryk. Oszczędzamy na... Podobno właśnie się dowiedziałem, że Flex Wheeler zostawił u nas pas. Ale ktoś go zwędził oczywiście. Michał się lekko zagotował, bo słyszy, że był Flex Wheeler, a go nie było. Lecimy dalej, jeszcze jedno ćwiczenie na plecy. Teraz lecimy klatę. To nasza trzecia klata w tym tygodniu, więc jest lekka. Robimy tylko super serię rozpiętek i pompek na poręczach i na końcu wyciskanie.
Pompki na poręczach, idziemy. To jest moje ulubione ćwiczenie. To nie mam siły. Dzisiaj koniec. A nie, jeszcze nie. Teraz nie wiem, czy zrobił rozpiętki, czy tylko wszedł. Teraz się okaże. Jak zrobi więcej niż 20, znaczy, że nie robił. Ja zrobiłem 34. Ten obraz tak się trzęsie nie dlatego, że mi tak ręka się trzęsie, tylko jeszcze jedno ćwiczenie robimy. Wyciskanie. Nie, nie. Na końcu klaty zapomniałem się, że już koniec, a to jeszcze wyciskanie sztangielem. Także nie ma lipy, musimy trenować do końca.
Stop.
No i dobrze. Mocno. Dawaj. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa. Sam zrobię.